Już szóstego września Baldur's Gate trzy zadebiutuje na PlayStation pięć. Gra wyszła trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i zebrała świetne oceny. Jest to jeden z najlepszych R P G ów ostatnich lat, no i zapewne według wielu jedna z najciekawszych, jak nie najciekawsza gra tego roku. Zatem wersja na konsolę jest mocno wyczekiwana. Oczywiście ci, którzy zdecydowali się na droższą wersję Baldura, czyli Deluxe, mogą grać w wersję na konsolę od Sony, stąd też pojawiły się materiały, które przedstawiają to, jak gra działa. Po pierwsze, standardowo jak na konsolę obecnej generacji przystało, mamy dwa tryby graficzne. Tryb wydajności, który oferuje tysiąc osiemdziesiąt p i sześćdziesiąt klatek na sekundę, przynajmniej teoretycznie, oraz tryb jakości, w którym znajdziemy tysiąc czterysta czterdzieści p i trzydzieści klatek. Jeśli szukasz gier R P G, sportowych, akcji, przygodowych lub dziesiątek innych tytułów, klikaj w link w opisie i sprawdzaj eneba kropka com. Natomiast jeśli wybieracie tryb na podzielonym ekranie, kooperację, to domyślnie ustawi wam się ten drugi w trzydziestu klatkach. Gracze donoszą, że tryb wydajności trochę nie daje rady, bowiem najczęściej liczba klatek to od czterdziestu do pięćdziesięciu, a do tego dochodzi zjawisko rozchodzenia się obrazu, czyli dość nieprzyjemny efekt. Natomiast warto tutaj zaznaczyć, że twórcy wspominali o tym, że w trzecim akcie gry na PlayStation pięć mogą występować problemy z wydajnością i starają się nad tym pracować. Nie wiadomo, kiedy ukażą się aktualizacje, które to naprawią, a co do wersji na Xboxa Series X S, ta ma zadebiutować jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a taka rozbieżność wynika z trybu kooperacji, który nie działa tak jak powinien na Xboxie Series S. Jednym z elementów Starfield, które stale podlegają dyskusji, jest system podróżowania po planetach, czyli tej eksploracji, której według niektórych graczy brakuje swobody. Chodzi o to, że w najnowszej grze od Bethesdy nie możemy latać po kosmosie swobodnie i lądować gdzie nam się podoba, tylko ogranicza się to do szybkiej podróży i ekranu ładowania. Tak oto narodził się też pomysł, aby polecieć do danego punktu na mapie bez używania opcji szybkiej podróży, co teoretycznie jest możliwe. Alana Pierce, czyli streamerka i scenarzystka, postanowiła na swojej transmisji ustawić kurs na dany punkt i po prostu lecieć tam ile będzie trzeba. Konkretnie chciała odwiedzić Pluton, który był od niej oddalony o dwadzieścia dwa tysiące kilometrów. Koniec końców okazało się, że potrzeba było ponad siedmiu godzin, aby ukończyć misję, a w trakcie lotu kilka razy miała problemy z komputerem, który odmawiał posłuszeństwa, więc jak widać da się tak dolecieć, ale to, co zobaczymy na końcu i doświadczymy w trakcie lotu, i to już inna sprawa. Gdy była już wystarczająco blisko celu, Pluton zaczął się rozmazywać, tekstury wydawały się beznadziejne jakościowo, gdy wreszcie doleciała na miejsce, ekran zrobił się po prostu szary, a po chwili statek przeniknął planetę i dalej leciał w przestrzeni kosmicznej. Więc jeśli mieliście takie ambitne plany na przetestowanie Starfielda, no to jest to raczej smutna wiadomość. Pewnie dla sporej części graczy będzie to duży problem, bo takie szybkie podróże i ekrany ładowania co chwilę mogą stać się męczące i ma się wtedy wrażenie niepełnej rozgrywki i eksploracji. Bardzo możliwe, że w przyszłości będą dostępne mody, które nieco poprawią ten system, może nawet już coś powstaje. Pojawiły się też pierwsze porównania graficzne, które tak jak zawsze weryfikują i pokazują to, jak radzi sobie gra na danej platformie, zestawiając to z innymi. Mniej pewnie również Was bardzo zastanawiało to, jak Starfield poradzi sobie na Xbox Series S, czyli najsłabszej konsoli, biorąc pod uwagę obecną generację, i okazuje się, że gra wygląda bardzo dobrze. Szczerze, wersja na S K zrobiła na mnie zaskakująco dobre wrażenie, bo wypada niewiele gorzej od Xa czy wersji pecetowej i nadal jest w stanie zazwyczaj wyświetlać obraz w trzydziestu klatkach na sekundę. Xbox Series S odstaje jakością tekstur, słabszymi efektami, czy przede wszystkim odległością renderowania. Najlepsze wrażenie robi oczywiście wersja pecetowa, co nie jest żadnym zaskoczeniem. Mamy tutaj lepsze cienie, tekstury czy efekty, co przy najlepszych podzespołach jest zrozumiałe, natomiast jedną ważną rzeczą dotyczącej wersji P C jest to, że trzeba mieć włączony F S R, bo bez tego nawet najmocniejsze pecety mają problem z klatkami, potrafią schodzić poniżej trzydziestu przy ustawieniach ultra. Dodatkowo gra nie obsługuje przynajmniej oficjalnie D L S S, co jest problematyczne dla osób z kartami od Nvidii, natomiast powstała już modyfikacja, która dodaje do gry tę funkcję, a twórca pracuje nad wprowadzeniem D L S S trzy. Jeśli śledzicie branżę filmową czy grową od kulis, to pewnie słyszycie o strajkach scenarzystów i aktorów, którzy, jak się okazuje, tym razem walczą z wydawcami i twórcami gier. Dokładnie, SAG-AFTRA, czyli Związek Zawodowy Aktorów, domaga się zwiększenia płac za występowanie w filmach, serialach czy teraz grach. Dodatkowo poruszają tutaj kwestie sztucznej inteligencji i jej wykorzystywania w tworzeniu między innymi gier. Na ten moment wiemy, że trwają negocjacje z Activision, Insomniac Games, Take-Two, Epic Games czy Electronic Arts, a prezes związku stwierdziła: po raz kolejny spotykamy się z chciwością i brakiem szacunku pracodawców. Po raz kolejny sztuczna inteligencja naraża naszych pracowników na ryzyko ograniczenia ich możliwości pracy. I po raz kolejny SAG-AFTRA przeciwstawia się tyranii w imieniu swoich członków. Negocjator SAG-AFTRA dodał również, że aktorzy, którzy ożywiają pracę w grach, zasługują na dużo większe wynagrodzenia, a sztuczna inteligencja jest już na tyle rozwinięta, że stanowi to realne zagrożenie dla aktorów. Sprawa teraz nabiera jeszcze większego rozgłosu, a szczególnie jeśli dodajemy do tego gry. Głosowanie ma odbyć się w dniach od piątego do dwudziestego piątego września i to właśnie wtedy zostanie podjęta decyzja o tym, jak będzie wyglądać dalszy protest. Wiele wskazuje na to, że strajki mogą wpłynąć na przyszłe premiery. Mówi się przykładowo o takiej grze jak Death Stranding dwa, która może zostać opóźniona. Dla fanów Soulsów przypominam, że rozpoczęliśmy wrzesień, czyli miesiąc, w którym wreszcie debiutuje, chyba mogę powiedzieć, że wyczekiwany Lies of P. Gra od koreańskiego studia Round osiem, która była pokazywana już z wielu stron, można było zagrać na różnych eventach, takich jak P G A, i prezentuje się to wszystko bardzo ciekawie, również na najnowszym materiale, który skupia się na lokacji Lorenzini Arcade. Jest to nowa, wcześniej nieujawniana miejscówka, która została zaprezentowana w siedmiominutowym materiale. Nadal jest bardzo mrocznie i pełno tam klimatu grozy, który pewnie wiele osób porównuje do Bloodborne. Inspiracja jest widoczna na każdym materiale, ale steampunkowy styl mocno wyróżnia ten tytuł. Co prawda nie jestem największym fanem takich mechanicznych bestii czy bossów, ale trzeba przyznać, że ma to swój urok. Mamy nowych przeciwników, nową broń i twórcy widocznie szykują się do premiery, która nastąpi dziewiętnastego września na P C-tach i konsolach obu generacji. Jeszcze niedawno świętowaliśmy premierę Red Dead Redemption na konsolach poprzedniej generacji. Gra nie jest niczym poza zwyczajnym portem ze szczątkowymi poprawkami, a dziś rozmawiamy już o Red Dead Redemption trzy. Pewnie mówię już to któryś raz z kolei, ale jest to szczególnie bliska mi seria gier, w której jestem zakochany od lat. Niepowtarzalny klimat, poruszająca fabuła, świetni bohaterowie i po prostu dbałość o każdy detal uderza mnie za każdym razem, gdy odpalam Red Dead Redemption dwa. I nie wiem, czy kiedykolwiek znudzi mi się ta gra, ale skoro już zahaczyłem o temat trójki, to o co w zasadzie chodzi? Czy faktycznie istnieje taki projekt jak Red Dead Redemption trzy? Jeden z branżowych leakerów, który jeszcze niedawno wspominał o pracach nad drugą odsłoną Hogwarts Legacy, wspomniał podobnie o kolejnej części Red Deada. Według niego gra już oficjalnie powstaje. Napisał konkretnie, że chodzi o trójkę i idąc tym tokiem możemy spekulować, że będzie to albo kolejny prequel, albo twórcy przeniosą się w przyszłość.
Prawdę mówiąc, bardziej skłaniam się ku tej drugiej opcji, bo jakoś nie widzę tak dużej gry, która opowie nam o wydarzeniach sprzed dwójki. Nie wiem, czy miałoby to większy sens. Mówi się, że kolejny Red Dead wyjdzie kilka lat po G T A sześć, co jest teraz, jak wiemy, priorytetem dla Rockstar Games. No i jak wiemy, praca nad tak wymagającą grą to kilka dobrych lat, szczególnie, że jest to seria znana z dbałości o detale i scenariusz, który jest dużo bardziej dojrzały niż w serii G T A. Trudno rzucać tutaj datami, bo nadal jest to informacja od leakera, który nie napisał nic poza tym, że według niego gra powstaje. Teraz w sieci trwa burza i dyskusja, o czym mogłaby być kolejna część. Możecie napisać w komentarzach wasze zdanie, jeszcze do osób, które napiszą, że po co skupiać się na tej grze, skoro nie mamy jeszcze G T A sześć. Jest na to proste wytłumaczenie. Jakiekolwiek poruszenie wątku Red Dead Redemption trzy nawet przez jakiegoś leakera powoduje ogromne poruszenie i wiele osób jest na tyle zafascynowane tą serią, że nie ma szans, aby obyło się to bez dyskusji. Jasne, warto skupić się na G T A sześć, skoro jego ogłoszenie może nastąpić już niedługo, ale poboczne projekty, również w przypadku Rockstara, są istotne, chociaż dzieli nas od nich dobre kilka lat. Ciekawe, czy po ewentualnej premierze Red Deada trójki Rockstar zdecyduje się na powrót czy stworzenie jakiejś innej serii. W końcu mówiło się jakiś czas temu o powrocie Bulli. Według mnie pomysł z Red Dead Redemption trzy jest oczywiście świetny. Trudno wyobrazić mi sobie lepszy scenariusz, ale później chyba przyjdzie pora na coś więcej. W końcu ekipa Rockstar to najbardziej utalentowani i najciężej pracujący ludzie w game devie i taka jest prawda. Nikt nie potrafi im dorównać, bo wiąże się z tym bardzo wiele rzeczy, takich jak crunch, który jest dużym problemem dzisiejszego game devu, ale prawda jest taka, że za co się nie biorą, to odnoszą ogromny sukces, a G T A pięć to tylko jeden z przykładów, choć trzeba przyznać, że najbardziej rzuca się w oczy. W sumie nie wiem, co byłoby dobrym tematem na kolejną serię od Rockstara. Dajcie znać, jakie wy macie pomysły, może coś cyberpunkowego, może jakiś sandbox w średniowieczu, a może jakaś inna poboczna, nawet mniejsza gra, która zachwyci nas swoją fabułą. To wszystko jest nadal przed nami, a teraz wszyscy chyba najbardziej oczekujemy G T A sześć i potem wszystko inne przyjdzie z czasem.